Edustaja Zbigniew Kuźmiuk, yksi minuutti, olkaa hyvä.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu. Zabierając głos w tej debacie dotyczącej rozporządzenia Rady w sprawie utworzenia Europejskiego Funduszu Walutowego, chcę wyrazić nadzieję, że będzie to znaczące wzmocnienie stabilności finansowej Unii, wiarygodności oraz perspektyw wzrostu gospodarczego krajów strefy euro. Przekształcenie dotychczasowej instytucji międzyrządowej, czyli Europejskiego Mechanizmu Stabilności, w fundusz funkcjonujący w ramach instytucjonalno-prawnych Unii, ustanowienie mechanizmów współpracy z Parlamentem Europejskim i parlamentami narodowymi, a także uregulowania dotyczące przejrzystości publicznego dostępu do dokumentów, to wszystko rozwiązania zwiększające demokratyczną rozliczalność z podejmowanych decyzji. Chciałbym przy tym wyrazić nadzieję, że fundusz, a także inne rozwiązania dotyczące zmian w strukturze i funkcjonowaniu Unii Gospodarczej i Walutowej będą zgodne z zasadą otwartości w stosunku do państw spoza strefy euro oraz zasadami, które stanowią fundament integracji europejskiej, w tym regułami jednolitego rynku. Nie mogą one zakłócać konkurencyjności państw członkowskich i Unii jako całości, nie powinny także ograniczać praw państw członkowskich spoza strefy euro, między innymi w zakresie procesu decyzyjnego, w tym w szczególności ograniczać dostępu tych państw do środków finansowych w ramach budżetu unijnego. Dziękuję bardzo.
Kiitokset edustaja Kuźmiuk ja nyt sitten vuorossa on edustaja Younous Omarjee. Yksi minuutti, olkaa hyvä.
Madame la Présidente, merci. L'expérience d'une décennie de politiques d'austérité qui sont un échec cinglant partout.